Siemanko widzowie, dzisiaj grałem z Selfmade'ikiem. Muszę go skarować, bo las gierkę go zintowałem. Jest mi teraz głupio, więc wziąłem Syndrę i mam nadzieję, że zagram jak człowiek. Jak gramy na seta, ziomek gra potrójne, tak jakby defensywne runy, podwójne plus po prostu Doran Shielda, czyli możemy po prostu smyrać go możemy, bo to jest strasznie O P. O, zaprezentuję wam jedno Q. O, kurwa, już mnie goni. Dobra, zbejtowany. Jak Bobas na lizaka. On tu stoi w tym krzaku. Dobra. Ale ten poke nie ma znaczenia, bo ziomek się i tak wyleczy. Chociaż może jak będę trafiać wszystkim, to, to może będzie miał przesrane troszkę, no nie wydaje mi się. Już grałem ten mecz parę razy. Ale ziomek, nie wiem czemu kontestuje te wave'y. Będzie stać free poke. Więc może to wyjdzie. Potkę już użył. A ja mam dużo many, więc powinno być w porządku. Po prostu stakuję wave'a teraz. O, botlane zaorał już. Muszę uważać właśnie na jego E. Strasznie dużo creepów misuje. I ja zmisowałem jak knob jakiś. Muszę się sfokusować troszkę. Dobra. Oczywiście kanonek niesfarmiony. Wydaje mi się, że on może mnie zabić, jak sfleszuje z E. No, właśnie to chciał zrobić. Talon nie ma flesza. No, po prostu wracam i stepuję z powrotem. Proszę, nie śmiejcie się ze mnie na czacie. Dzisiaj jakiś kurwa klocowaty dzień. Naprawdę. Gram jak nob totalny. Sz- szkoda sensu tak zwany. Ziomek skriduje na kanona raczej. Ja pierdolę. Nie mogę dzisiaj, najgorszy dzień. Po prostu rozgrze rozgrzewkowe pięć minut to jest. Okej. No, zbejtowany jak nobek oczywiście. Wcale nie bot gap. Totalnie zesmurfowałem. Zwarduję górę po prostu i zrecalluję. Dobra, kupuję buty, żeby po prostu być szybszym od seta, żeby nie mógł do mnie dobiec i mnie obić. Też kupił buty, więc dobrze, że meczuję ten zakup. Galio, Gargulec chyba rundownuje troszkę na bocie. <laughs> Nie wiem, co on zrobił, ale Gargulec, no, odwalił manianę. E, możliwe, że Sett schodzi na bota, spinguję mojej drużynie. Chyba nie zauważyli. O dobra, Sett wróci na mida. Nie kupił resistów, więc mogę go obijać powoli. Z levelem jest coraz lepszy, coraz lepiej, bo już tak ten Diego Susty mu tak dużo nie pomaga. Hmm, myślałem, że podejdzie pod creepa z przodu. Zwardował od góry. Rzucę sobie pinkę od dołu i będę się trzymał dołu po prostu.
Nie wiem, tankuję? Okej,
Nie tak szybko.
okay, jeszcze jeden.
Matka Boża będzie z tobą zawsze blisko.
No, nie zabiliśmy. Mam szósty zaraz. Subik, dziękuję bardzo, Colby. O, uciekam! Dobra, mam E zaraz. Ale chyba nic nie zrobimy z tym. Dobra, git jest. Chyba nie zagram już jak taki duży kloc. Ale jest, jest ciężko. Nie wiem. Słabo, słabo gram. Nie mogę dzisiaj w ogóle farmić. Dobra, to jest Cannon Wave, więc możemy cofnąć. Nie stracimy zbyt dużo. Kupuję sobie e, budki, żeby meczować tego speeda. Mm, nie wiem, co on tutaj robi. Ja tego Cannona raczej sfarmię. Proszę, nie bierz tego wave'a. Mordziaty, dziękuję. Okej, przerwa mu recall, to jest do, do, bardzo dobre. Bo teraz Sett straci całego wave'a. O kurwa. O, ale to jest granie, kurwa, dwóch Polaków. Jestem martwy raczej. Ale fajnie, jakby go zabili. Jest double buff. Ładnie. On ma raczej flasha, ale jest martwy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Koks drużyna tak zwana. Yy, nie. Powinienem kupić Ludena. Jestem jedynym apekiem. Dobra. Sorki za farmę jeszcze raz. Ale no naprawdę, dzisiaj się nie mogę skupić. Przynajmniej dżungla mnie troszkę kieruje. Nie, wydaje mi się, że nie gram aż tak źle. Ale dobra, skupmy się na gameplayu. Sett schodzi do góry. Czemu ten kanon zniknął i nie umarł? Tego nie wiem. Sett jeszcze nie ma erki, więc powinien przeżyć ten ziomek. Nie erkuję, zatrzymam erkę na tego. Na Talona, Talon bez erki jeszcze. Dobra, jest double kill. Powinniśmy wziąć Heralda, ja teraz obiję mida, żeby później z Heraldem wziąć tego mida. I będziemy mogli wysnowballować gierkę. Dobra, jestem szybszy, dogonię go. No ale niestety nie złapałem tego expa. Dobra. Oddam mu tego kanonka. Wydaje mi się, że powinienem teraz spuszować i zejść do bota. Weźmiemy po prostu kolejny turret. Niestety bot umarł, więc zejdę do góry. Chociaż chyba tam nie powinno być nikogo. Okej. Ja dobijam te fragi, mi się wydaje. Ale spoko, mi to nie przeszkadza. Dobijesz? Wejdę naokoło. Ładnie. Mm. Kurwa, co on tu robi? <laughs> Ej, na tabie byłem, jak on się tu pojawił? Powinniśmy grać po ten turret, ale nie wiem, czemu Jinx nie puszuje. O kurwa, się wkurzył.
No. Trołowanko tak zwane. Ale bomba w oko. Uff, poleciała. Dostał pięćset pięćdziesiąt golda Talon. Słaby sygnał, ale raczej powinniśmy dalej wygrać tę giereczkę. Darius jest bardzo fec. Jest w miarę dobry na ich teamcomp, bo Darius jest dobry na melasów. Oni mają trzy mele czempiony, więc sobie może łatwo staki nabijać. E, stopwatcha nie użyłem, bo bym po prostu go stracił. Ja tam byłem martwy raczej. Mam erkę za dwadzieścia dopiero. No, zjebałem. Hmm. Okej. Fajnie, jakby tutaj... Co on robi? <laughs> Co to jest? Czemu to jest pięciu? Co jest? Darius nie gra z nami w tę grę. Darius ma zero zero trzy. Po prostu puszuje. No spoko. Możemy, możemy grać wokół niego. Mam już zonie, więc nie będę one-shotowany. Zwarduję sobie tutaj. Okej. Nie wiem, czemu nie mam drużyny. No, dobrze go spingował. Pingujemy pajaca. <laughs> Ale tak nie pisz, kurde, Oskar. <laughs> Bez takich. Wiem, że słabo zagrał tą Leoną. Słabo się porusza, ale bez takich, come on. Dobra, czy ja powinien kupić redukcję? Raczej nie. Raczej nie. Po prostu kupię sobie tego Cosmic Drive'a. Okej, ładnie. Biegnę tu na górę. O kurde, jaki wkurzony! Czy to jest Adam? Okej, może umrze od tego, od Dariusa. Chyba nie. Ale zero życia mu zostało, legitnie. Dobra, wezmę tego weba i zrecalluję po prostu. Oj, chyba strollowałem. Ale możemy to wyklikać chyba. Ładnie. Nie wiem, jakim cudem to przeży...
<laughs> Prawie. <laughs> Prawie przeżyte było. <laughs> Nie wierzę, co się stało. Muszę uważać na Ziggs Poke. Okej.
An enemy has been slain.
Uciekam od tego. Z... O. Co ty robisz, młody? Czuję się, jakbyśmy grali z... Nie wiem, w mniej osób z jakiegoś powodu. Okej. Mam fleszę po tym.
You have been slain.
Dobra. Mm. Okej. Bo chyba wygrywają.
Slain.
Darius nie trafił R-ką. Nie trafił R-ką w Seta. Trafił w Galio. Ale dobra, wyszło to jakoś. Nie wiem, czy zrobicie Barona na tego, na Ziggsa. Dokładnie, spingował go. Ale mam T P K za dwadzieścia, może się uda. Szybko schodzi, może to się udać. No R Ziggs napisze. <laughs> Ładnie go ściągnął jeszcze. Za kapucyna. Dobra, typuję na wszelki. Dobra, nie musiałem.
An enemy has
PogChampik do mojej drużyny. Szkoda, że nie mam Barona. Ale do, zabrakło chyba dosłownie sekundy. Nie wiem, czemu Jinx nie chciał autoataka wsadzić jednego. Okej, mam go.
You have slain.
No ale już na bota powoli. Chciałem bardzo tego blue buffa wziąć, ponieważ nie mam tira.
Triple kill.
Dobra, kończymy. Dobra, S.
Destroy a turret.
Polscy dżunglerzy są O P chyba. Kurwa, co ja zrobiłem? Nie wiem. <laughs> Erkę chciałem kliknąć. Dobra, pod publiczkę. Ta, ta śmierdziła pod publiczkę. Elo.